Cześć, tu Hubert z kanału Hubert Lamański. Jako ambasador Bricomarche chciałbym, żebyście mieli pełną wiedzę z zakresu roślin. Dlatego dzisiaj zabiorę Was do sklepu Bricomarche i później zrobimy wspólnie super kompozycję na taki letni czas z roślin, które nie boją się braku wody. Jadę teraz do najbliższego sklepu Bricomarche po to, żeby kupić rośliny, doniczki i inne elementy, które będą mi potrzebne do tego, żeby stworzyć super kompozycję na taras, ale możecie również zrobić ją w ogrodzie. Właśnie z takich roślin, które lubią słońce i które nie lubią dużo wody. W sklepie Bricomarche kupiłem donice. Trochę mi to zajęło, zanim wybrałem odpowiednie, ponieważ naprawdę było ich tam bardzo dużo. Kupiłem również ziemię do posadzenia tych roślin, no i oczywiście rośliny. Rośliny takie jak lawenda czy różnorodne trawy. Pamiętajcie, że możecie zrobić zakupy w sklepach stacjonarnych, ale można również zrobić zakupy online. Przede wszystkim tych elementów w postaci donic czy ziemi. Wybrałem takie rośliny, które poradzą sobie latem w pełnym słońcu. Są to też rośliny, które nie potrzebują bardzo częstego podlewania. Przede wszystkim wybrałem trawy, różnorodne trawy oraz sukulenty. Dodatkowo do takiej kompozycji użyję pięknie pachnącej i odstraszającej różne insekty lawendy. A jeśli chcecie mieć jeszcze kolor na tarasie, to świetnie sprawdzi się krwawnik. A jak to wszystko połączę, to już Wam pokazuję. Na słoneczne stanowiska doskonale sprawdzą się trawy. Tutaj mam na przykład ostnicę cieniutką oraz kostrzewę siną. Na dodatek dołożyłem tutaj rozchodnika cherry chocolate. On fantastycznie podbije tutaj ten kolor i spowoduje, że ta kompozycja będzie wielowymiarowa. Jeśli chcecie zadbać o to, żeby podczas upalnego lata jeszcze mniej wody wyparowało z tej doniczki, to mam dla Was super rozwiązanie. Wystarczy Wziąć kamień ozdobny i wysypać górną część tej naszej kompozycji takim ozdobnym kamieniem. Będzie to dodatkowo ozdoba, ale zapobiegnie również wysychaniu ziemi. Moje kompozycje do zadań specjalnych gotowe. Kompozycja w stylu preriowym, składająca się z traw, z sukulentów, z lawendy, z penstemonów i z krwawników, to świetne rozwiązanie na każdy taras, balkon, ale również na słoneczną rabatę w ogrodzie. Paradoksalnie największe wyzwania z takimi kompozycjami to jest zapewnienie im odpowiedniej ilości słońca. No i również trzeba pamiętać, że trochę trzeba je jednak podlewać. Mam nadzieję, że podobają Ci się moje propozycje roślin na słoneczny taras. Jeśli masz jakieś pytania, to koniecznie napisz je pod tym filmem. Ja jako ambasador odpowiem na wszystkie pytania. A jeśli chcesz więcej informacji na temat roślin, to zachęcam do wchodzenia na social media Bricomarche Polska, na Facebooka i Instagrama. No i koniecznie zasubskrybuj ten kanał Bricomarché z pasją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.